Kochani, prawo pacjenta do komunikacji, do opieki zdrowotnej, do tego, żeby wiedzieć wszystko. Tomek, a co ty teraz robisz? Bo widziałam, że jeździsz do szkół i opowiadasz o, o swoich przygodach i o S M-ie, jak rozumiem.
No coś, coś trzeba robić z tym materiałem, który nagrałem w, w Gambii. E, pomysł zrodził się taki, żeby jeździć do szkół i e, opowiadać dzieciakom o tym, o tym kraju, jak można z pasażerem na gapę, czyli naszą chorobą, e, podróżować po świecie.
No i można.
No można, nawet trzeba.
A, a powiedz mi jeszcze tak, wracając do kontaktu z lekarzami, jak, i czego ci brakuje? Co uważasz, że jest ważne w tym, w tym komunikowaniu się nawzajem?
Jeżeli o mnie chodzi, to akurat nie mam zastrzeżeń żadnych do mojego neurologa. Kontakt mam z nim świetny. Słowo empatia, które bardzo lubię, to jest właśnie mój lekarz i ja właśnie tutaj chcę się dowiedzieć, jakie są problemy.
Aha, ale myślisz, że to wynika też z, z cech twojej osobowości, że umiesz rozmawiać, że umiesz zapytać o wszystko, czego potrzebujesz, czy...
Tak, no bo ja się ze wszystkimi dogadam na każdej płaszczyźnie, w każdym temacie, także myślę, że, że jestem bezproblemowy.
Okej, czyli rozumiem, że też będziesz brał udział w pracach zespołu, który będzie szkolił pacjentów właśnie z zasad komunikacji.
No ja tu tylko na warsztaty przyjechałem.
<laughs> Dzięki serdeczne.
Dziękuję.